Cześć kochani, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym vlogu. E, dzisiaj mamy niedzielę i co prawda ja miałam nie nagrywać, ale nasze plany się nieco zmieniły. E, z Lazy Day dzień zamienił się w wychodne. Idziemy na takie małe zakupy. Musimy coś załatwić, tak jak wspomniałam, dzisiaj jest niedziela, nasz dzień wolny, także korzystamy. E, ja już się ubrałam, wyszykowałam, mm, zrobiłam sobie makijaż i dzisiaj jest też Dzień Kobiet, także... E, no. <laughs> Dzisiaj jest Dzień Kobiet, także przy okazji chciałam Wam złożyć życzenia od kobiety dla kobiet, um, dlatego że to też jest ważne. Pamiętajcie, żebyśmy, e, pamiętajmy, żebyśmy doceniały same siebie, e, bo jeżeli e, same do siebie nie będziemy mieć szacunku, to nikt nas nie będzie też szanował. E, chciałabym, żeby wszystkie kobiety się wspierały, żeby nie było tyle zawiści, tyle zazdrości e, kobiet do kobiet, także pamiętajcie, że jesteśmy silne, że siła jest kobietą, że wytrwałość jest kobietą, także pamiętajcie o tym nie tylko ósmego marca, ale także na co dzień. E, właśnie zrobiłam sobie fotkę, zaraz Wam wrzucę też posta na Instagrama. Przy okazji zapraszam właśnie Was na Instagrama, Eee, pocieszajka po prostu, tam jestem bardziej na bieżąco, często coś wrzucam na Instastory, e, informuję Was też o nowych filmach, także jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zapraszam Was na, e, do obserwowania mojego konta na Instagramie. No i co? E, zaczynamy tego vloga. Pamiętajcie o łapce w górze już teraz, e, jeżeli jeszcze jesteście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo serdecznie Was do tego zapraszam. Klikajcie przycisk subskrybuj, a my zaczynamy kolejnego vloga. Z tego co widać za oknem, dzisiaj jest naprawdę ciepło, bardzo fajna, słoneczna pogoda, także ja korzystam i ubieram pierwszy raz w tym sezonie mój trench. Kupiłam go w T K Maxie i ma taki nietypowy różowy, zgaszony różowy kolor, mój ulubiony. A tak to mam taką prostą stylówkę, czarny golf, jeansy, założę jeszcze super stary torebusia. No i tak, jestem gotowa, także lecimy na kawę, na zakupy i taka niedziela. Pogoda w Anglii to chyba mnie nigdy nie przestanie zaskakiwać. Przed chwilą świeciło słoneczko, było naprawdę pięknie, a teraz padał deszcz. Właściwie to już przestał, ale mm, tutaj zmienia się pogoda co kilka minut dosłownie. Tak sobie właśnie patrzę do lusterka i mega mi się podoba ta pomadka. Jest to pomadka z M A C. Kolorek to jest sześćset osiem Mer. Jest genialny kolor. Ja uwielbiam właśnie takie zgaszone róże. Bardzo ładnie i fajną, bardzo ładnie wygląda. I ma taką fajną konsystencję, jest taka kremowa, jedwabista. Taka satynowa, bardzo, wiecie, taka, mm, nie jest taka tępa, niby jest matowa, Ale bardzo mi się podoba to wykończenie. Jestem zachwycona. E, jest to moja pierwsza pomadka z M A C, ale na pewno nie ostatnia. Halo, halo. Pochwalę Wam się <laughs> od razu. Dostałam przepiękne różyczki na Dzień Kobiet. I zdrapkę, także zdrapiemy sobie razem. Trochę trzęsie tym telefonem, ale to nic. Nie musisz trzymać. O, wygraliśmy coś. Piątkę. To jesteśmy trzy funty do przodu, piąsia. Przystanek obowiązkowy to oczywiście Primark. Właśnie przychodzę tutaj koło dresu i stwierdziłam, że sobie wezmę, dlatego że kosztują one piątkę. E, kosztują pięć funtów, a są naprawdę genialne. Mam takie zwykłe szare. Jeszcze sobie wezmę jakieś. Te zielone są bardzo fajne. Mają bardzo ładny kolor. O, ja mam takie zwykłe, takie szare. Są bardzo wygodne. Mm, i nic się z nimi nie dzieje po praniu. Także super. Aha, to są leginsy, także wybiorę sobie jakieś dresy, a potem Wam jeszcze coś pokażę. Są naprawdę genialne sukienki w Primarze. A ja Wam e, pokażę, wzięłam sobie szlafroczek, jest na promocji za pięć funtów z takimi genialnymi króliczymi uszkami, troszkę bielizny, ale sukienki są naprawdę świetne. Zobaczcie, mega design. O, ta ma przepiękny kolor. Taka w kropki też jest naprawdę super. Naprawdę dzisiaj są bardzo, bardzo fajne rzeczy w Primarku. Ogromną torbę z Primara, to dlatego, że kupiłam ten szlafrok i on jest taki puchaty, duży, ogromny, <laughs> więc zajmuje mnóstwo miejsca. Także duża, oj, wy nic nie widzicie. Także duża torba z Primara jest. Lecę szukać teraz mojego narzeczonego, o właśnie go widzę. E, I idziemy na kawkę. W shopie i chcę sobie kupić krem do rąk, e, taki z hemp. Dlatego, że przez tego całego koronawirusa mam takie suche ręce, bo cały czas myję. Mam, w życiu nie miałam takich suchych dłoni. Także biorę sobie krem do rąk, mm, tylko chciałabym w mniejszej pojemności. O ten, ten jest wygodniejszy. E, I jeszcze ja sobie Budweisera wezmę. Takie zakupy. Ok, czas na kawę. Ja oczywiście flat white mam na mleku owsianym. Na wierzchu mam cynamon, a tam w tle możecie widzieć latte mojego narzeczonego z czekoladą. E, mamy ciasto cytrynowe, także smacznego, takie miłe, takie miłe popołudnie.
My już po zakupach wracamy do domu. Od czasu, jak tutaj jesteśmy jakieś dwie godziny, to na zmianę albo pada, albo słońce, albo pada, albo słońce. Aktualnie świeci słońce, a zaraz będzie padać, także tak, wracamy do domu. Hejka naklejka, my już wróciliśmy do domu, jest chyba po godzinie piętnastej i aktualnie świeci słońce, także ja postanowiłam wykorzystać ten moment i pokazać Wam, co udało mi się dzisiaj kupić w Primarze przede wszystkim. E, myślałam, że może nagram dla Was osobny haul z Primara, ale w sumie nie ma tych rzeczy dużo, więc stwierdziłam, że pokażę Wam to we vlogu. E, jestem zadowolona z dzisiejszych zakupów. E, wszystko prawie kupiłam na promocji za pół ceny. Mam też kilka rzeczy z The Body Shopu i z Superdruga, także może zaczniemy od tych nowości kosmetycznych. Mam tutaj cały set, czyli moje trio niezastąpione, moje, moi ulubieńcy, czyli podkład, korektor i puder. Kolejne opakowania tych produktów. Podkład oczywiście L'Oreal True Match, mój ulubiony. Ja mam w kolorze dwa N Vanilla. Ja mam w takich żółtych tonach skórę, cerę, także ten jest naprawdę genialny. Do tego mam korektor, ten Instant Anti-Age Eraser, Eraser, Eraser zero jeden Light z Maybelline z taką tą gąbeczką. Ten aplikator jest naprawdę genialny. Bardzo łatwo się aplikuje ten yy, produkt, <laughs> korektor. I mam jeszcze puder Stay Matte z Rimmela, kolorek zero zero jeden Transparent. Widzę, że mi tutaj słoneczko przyświeca, ale chyba światło jest ok. Mam nadzieję, że jest ok. Mm, także to by było. A tu mam jeszcze zapas suchych szamponów. Trzy duże butle, ale to dlatego, że mm, jeden szampon kosztował cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale była promocja trzy za dwa, także za te trzy szampony zapłaciłam dziesięć funtów, więc tak po prostu się bardziej opłacało, a i tak je zużywam. Mój ulubiony to jest ten Original w zielonej butelce, w zielonej puszce właściwie, a tutaj mam jeszcze jeden e, Floral Blush i on jest bardziej taki kwiatowy, słodki zapach, ale też jest ok. I mam jeszcze kilka produktów z The Body Shopu. Mówiłam Wam gdzieś tam na przebitkach, że chciałam kupić sobie krem do rąk z hemp, czyli z, z, z olejkiem z nasion konopi chyba, ale dlatego, że <laughs> moje ręce są mega przesuszone, a to wszystko spowodowane tym koronawirusem i myciem rąk, Bo naprawdę zauważyłam u siebie, że myję dużo częściej te ręce i są mega przesuszone. Także chciałam sobie kupić jakiś dobry krem do rąk, ale w sumie finalnie zdecydowałam się na inne. Też bardzo fajne, które już miałam wcześniej. Jeden to jest mm, Satsuma, czyli taki pomarańczowy, a drugi to jest Almond Milk i Honey, czyli mm, mleko migdałowe i miód. Taki bardzo ładnie też pachnie. W ogóle coś jest to światło dziwne, bo się prześwietlają te produkty. I kupiłam sobie też dwie takie te musy, te dropsy musujące do kąpieli, Pink Grapefruit i Moringa. Bardzo ładne zapachy, uwielbiam te kulki, te drażetki do kąpieli. I skusiłam się na jeszcze mydło w kostce. Stwierdziłam, że będzie fajna taka odmiana dla tych wszystkich produktów z pompką i mam o zapachu Pink Grapefruit. Także to by było, jeśli chodzi o takie nowości kosmetyczne. Pokażę Wam szybko, co udało mi się kupić w Primarze. Najpierw co, to mam nożyczki do paznokci. Oj, no nic nie widać. Chwilę, muszę jakoś się tutaj poprawić. Dobra, to chyba nic nie dało. W każdym razie nożyczki do paznokci z Primarka. Dalej mam coś genialnego, puchatego, mięciusiego, milusiego i w ogóle to jest przecudowne. Jest to szlafrok, który też widzieliście gdzieś tam na przebitkach z Primara. I pokażę Wam na obrazku, bo tak będzie mi łatwiej. Jest to taki szlafrok króliczek. Halo ostrość. <clears throat> Taki króciutki, szary szlafrok z długim rękawem. I tutaj ma kaptur z uszami króliczka. Zaraz Wam pokażę. Jest naprawdę przefajny i ma taką połyskującą srebrną niteczkę. Jest taki jasno-szary, ale właśnie z tą nitką wygląda naprawdę fajnie. I kupiłam go na promocji z piętnastu funtów na pięć był przeceniony, także naprawdę spora różnica. Pokażę Wam, jak to wygląda, bo jestem mega ciekawa, ale jest tak przyjemne w dotyku, taki milusi, że w ogóle mega fajny kolor, bardzo ładny. No i te uszy w ogóle robią całą robotę. Chwilę, bo muszę go trochę ogarnąć. Zobaczcie, jest genialny, te uszy są przesuper. Mega mi się podoba. I już tak zostaje. Żartuję. Dobra, <laughs> wróciłam. E, dalej mam coś super i też kupiłam to na promocji. E, z jedenastu funtów przeceniono na pięć. Jest to pościel e, w takie piękne kwiaty. Pokażę Wam tutaj na zbliżeniu również. Jest to dwustronna. Tutaj mamy takie kwiaty, a w środku taki wzorek różowy, coś takiego. Bardzo ładna pościel. E, double, czyli dwieście na dwieście, halo ostrość. E, I również kosztowała pięć funtów, także naprawdę bardzo fajna cena.
E, mam tutaj też e, biustonosze i majtki, ale tego Wam jakoś nie będę szczegółowo pokazywać. Naprawdę był spory wybór w Primarze i ja już nieraz kupowałam staniki czy tam gatki w T K Maxie na przykład, ale nie byłam zadowolona. Nieraz kupiłam sobie biustonosz o, z Calvina Kleina, e, i zaraz gdzieś się tam podarł, te, te koronki się gdzieś tam podarły, więc nie byłam zadowolona. Stwierdziłam, że nie mam po co przepłacać za bieliznę, którą wymieniamy dosyć często, więc, e, najbardziej to, najczęściej to kupuję w Primarku albo w H and M-ie. Po prostu nie przepłacam, e, a też jest ok ta jakość. Dalej mam mm, takie z... zajebiste. <laughs> Takie fajne gatki. Nie wiem, jak one się nazywają właściwie, jaki to jest rodzaj spodni, ale są to takie materiałowe spodnie z szeroką nogawką, e, w pół łydki. Mm, bardzo fajne i ten kolor jest taki genialny, taki kolor mm, pomarańczowy, karmelowy, przepiękny kolor. E, I te spodnie kosztowały osiem funtów. E, mam nadzieję, że będą fajne i ja je widzę z espandrylami albo z, e, ze superstarami. Myślę, że naprawdę będą fajnie wyglądały. Mm, dalej mam jeszcze dresy, które, e, Wam tam też gdzieś widziałam, e, nagrywałam na przebitkach. Zdecydowałam się na takie brązowe. E, jak Wam wspominałam, ja mam szare i są naprawdę bardzo fajne, kosztują pięć funtów, także naprawdę bardzo dobra cena, a jestem z nich na serio zadowolona. E, nic się z nimi nie dzieje, tutaj na kolanach się nie rozciągają, e, także jak najbardziej na plus. Chciałam dobrać sobie do tego bluzę w tym samym kolorze, żeby, wiecie, był taki komplet, ale akurat nie było. E, były te różne zestawy, były tam inne bluzy, więc sobie odpuściłam. E, dalej mam dwie saszetki zapachowe o moim ulubionym zapachu Pink Peony z Primarka. Mówię Wam tu już chyba setny raz o nich, ale są przegenialne i jeszcze raz Wam powiem, że kojarzą mi się z, tutaj z naszym mieszkaniem, dlatego że jak się, y, wprowadzaliśmy do niego, to właśnie miałam te saszetki i jak się wchodziło, to tak było czuć ten zapach i on mi się właśnie tak kojarzy z przeprowadzką. Wybaczcie. <laughs> Dobra, dalej ostatnia rzecz z Primara i już w ogóle z tego haulu, to chusteczki, mm, chusteczki do, jak to, nawilżane z Primarka oczywiście i zmienił, halo, co, co się tu dzieje? E, zmienił im się design, dawniej były inne, a teraz są jakieś takie, e, więc y, tak. No, więc taki haul. Dobra, ja zabieram się za jakiś obiad, może za jakąś kawkę, może sobie zrobię decaf, bo teraz już piłam w Starbucksie, byliśmy na kawie.
Także zrobię sobie kawę, e, muszę ogarnąć ten bałagan. E, myślę, że oglądam jakiś film i taka, wiecie, niedziela na spokojnie. Chwilkę nas w domu nie było, jakieś dwie czy tam trzy godzinki, ale, ale jeszcze jest sporo części, sporo dnia, e, także dzień się jeszcze nie kończy. Mm, podobają mi się moje dzisiaj włosy, bo sobie je umyłam, wysuszyłam e, i wyciągnęłam trochę na szczotce, także są takie gładziutkie. Mm, no i w ogóle fajna ta opaska wygląda. A tu mi coś, jakiś kosmyk jeden wystaje, jak mam nie wystawać. E, no ale <laughs> także ja, tak jak mówię, zabieram się za kawę, a potem z jakiś obiad. W sumie mam obiad wczoraj, także tak. <sighs> No. Jeszcze raz Wam pokażę przepiękne różyczki, jakie dostałam na Dzień Kobiet. Prześliczne, czerwone, klasyczne róże. Jest już trochę później, ja sobie tutaj właśnie leżę, odpoczywam e, i stwierdziłam, że już chciałabym zakończyć dla Was tego vloga z dzisiaj, bo nie będzie działo się nic ciekawego, my po prostu sobie chillujemy, będziemy oglądać filmy, zjemy jakieś dobre jedzonko e, i taka niedziela, <laughs> nic więcej nie będzie się działo. E, a zresztą pokazałam Wam już haul, który e, trwa prawie dziesięć minut, także nie chcę, żeby te vlogi z pojedynczych dni e, były za długie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie pamiętajcie o łapce w górze, jeżeli film Wam się podobał. Mam nadzieję, że tak właśnie było. Pamiętajcie o subskrypcji, żeby być na bieżąco. A my widzimy się już za kilka dni w kolejnym filmie. Buziaki, do zobaczenia, hej!